Jest to możliwość udziału w kursie nowym, który został uruchomiony w zeszłym tygodniu, który się nazywa Certyfikowany Zarządca Nieruchomości do Spraw Klimatu. Jest to e-kurs, dość wygodny w użyciu, który został opracowany ze wsparciem programu niemieckiego, który służy ograniczaniu zmian klimatycznych w ramach projektu CLI-MA. I teraz tylko, że ja nie mogę przerzucać tego. O, dobrze. Ja powiem, powiem ogólnie, że jest, że jest to kurs, który jest dostępny właśnie na platformie e-learningowej Fundacji Poszanowania Energii. Dlaczego? Dlatego, że Fundacja Poszanowania Energii była no, tym inicjatorem z utworzenia, stworzenia tego kursu wspólnie z kolegami z Niemiec i z Łotwy, gdzie równolegle takie kursy dla zarządców nieruchomości również zostały przygotowane i uruchomione. I, i tutaj w, w Polsce my ten kurs opracowaliśmy w porozumieniu z, no zarówno z administratorem dwadzieścia cztery Info, jak również no, z głównymi organizacjami zrzeszającymi Stowarzyszenia Zarządców Nieruchomości, czyli P S Z N w Warszawie i P F S Z N, które wspierały zarówno nasz projekt CLI-MA, jak również cały, cały proces uruchomienia tego kursu i są tymi instytucjami, które również przyjmują czy rekrutują uczestników do tego kursu. Certyfikat jest wystawiany przez Fundację Poszanowania Energii na podstawie no, przejścia dwudziestu czterech godzin kursu. Projekt ten uzyskał no, dobre trzy lata temu poparcie Ministerstwa Klimatu i Ministerstwa Rozwoju i, i on, tam opracowaliśmy również poza e-kursem taką analizę rynkową, przeprowadziliśmy badania wśród zarządców nieruchomości, które po prostu umożliwiły nam przygotowanie kursu dostosowanego do potrzeb. On jest zorganizowany w ten sposób, że jest siedem modułów. Każdy z tych modułów jest podzielony na, na lekcje. I no to moduł pierwszy to taki wprowadzający o ochronie klimatu i, i wymaganiach prawnych dotyczących modernizacji. Moduł drugi o modelach biznesowych zarządcy budynku prowadzącego termomodernizację. Moduł trzeci analizy techniczne.
Również sprawy związane z charakterystyką energetyczną budynków. Moduł czwarty, planowanie, podejmowanie decyzji w procesie modernizacji budynków. Piąty, finansowanie projektu, aktualne systemy wsparcia. Szósty, wdrożenie i realizacja projektu modernizacji budynku, czyli to są warunki techniczne, nadzory i tak dalej. Działania uzupełniające, czyli to, jak no, podejmować jak najlepiej decyzje, jak wciągać współwłaścicieli nieruchomości do procesu podejmowania decyzji. I tutaj przedstawiam pokrótce tych prezenterów. W szczegółach można się myśleć, że możemy tę prezentację również Państwu wysłać, dlatego że ona jest świeża, jak najbardziej dotyczy tematu, tematu szkolenia dzisiejszego. Także poza mną jest pan Marek Foriasz z Wrocławia, który zajmuje się gospodarką nieruchomościami na co dzień. Pani Joanna Rucińska, ona jest ekspertem Fundacji Poszanowania Energii, Politechniki Warszawskiej, na co dzień zajmuje się audytami energetycznymi, świadectwami, także posiada bardzo konkretną wiedzę na temat spraw te, takich jak przeprowadzać modernizację w, w budynkach, jakie są skutki, jakie efekty. E, Mamy też pana, pana Jacka Janasa, który no ma no bardzo głębokie już doświadczenie w zarządzaniu nieruchomościami wszelakimi, również wspólnotami mieszkaniowymi. Jest, jest ekspertem rynku nieruchomości w gruncie rzeczy. Mamy też pana Piotra Stawickiego, to jest ekspert finansowy z Łodzi, który już dobre kilkanaście lat współpracuje z, z zarządcami nieruchomości, konstruując najlepsze modele finansowe dla modernizacji budynków. Mamy doktora inżyniera Sarosieka z Politechniki Białostockiej, który jest no, zawodowym audytorem energetycznym od dobrych trzydziestu lat i dla niego nie ma żadnej tajemnicy w całym procesie termomodernizacji ze wszelkimi pułapkami, które tam mogą występować. Jest to również osoba o uprawnieniach budowlanych, projektant. No i mamy też pana Piotra Żołądkowskiego, który swoją wiedzą socjologiczną wspiera niekiedy wspólnoty mieszkaniowe zarządców w rozwiązywaniu konfliktów, które tam powstają, jak również w podejmowaniu decyzji o przyszłości tych, tych podmiotów. Także celem, celem szkolenia jest no, dostarczenie wiedzy Państwu, która pozwalałaby na podjęcie szybkich decyzji związanych z termomodernizacjami. Chodzi o zagadnienia prawne, techniczne, Ci z Państwa, którzy ukończą ten kurs, na pewno ich pozycja rynkowa się poprawi w stosunku do tych, którzy, no, powiedzmy, nie są tak dobrze doświadczeni albo, albo nie mieli do czynienia do tej pory z tymi zagadnieniami, a jest takich zarządców do, dość sporo. No a przede wszystkim no, pokażę, jakie są możliwości finansowania. Tych środków finansowych jest coraz więcej, także tutaj warto się z tym zaznajomić, żeby no po prostu przygotowywać procesy termomodernizacji już mając orientację w tym, skąd wziąć na to pieniądze i, i dzięki temu łatwiej przekonywać współwłaścicieli do, do realizacji tych, <clears throat> tych inwestycji. E, tak, więc ten certyfikat, tak jak powiedziałem, jest siedem modułów tematycznych. E, czas trwania wszystkich nagrań to jest około dziesięć godzin. Lekcje, które są nagrywane, czyli to są wykłady, krótko mówiąc, są uzupełnione w miarę potrzeby materiałami dodatkowymi. Każda lekcja kończy się testem wiedzy. Szkolenie to e-learningowe odpowiada dwudziestu czterem godzinom szkolenia stacjonarnego. No to znaczy, że w trybie stacjonarnym trzeba by przeznaczyć na to, no powiedzmy, trzy dni po osiem godzin, co było bardzo trudne, dlategośmy wymyślili ten e-kurs. Warunkiem otrzymania certyfikatu jest ukończenie e-kursu z wynikiem pozytywnym, to jest uzyskanie co najmniej siedemdziesięciu pięciu procent poprawnych odpowiedzi z każdego testu wiedzy. Przy czym warunkiem przejścia z jednej lekcji do następnej jest no, odpowiedzenie pozytywne przynajmniej w tych siedemdziesięciu procentach na pytania dotyczące poprzedniej lekcji. Ale tu ograniczeniem takim istotnym jest to, że czas dostępu do e-kursu wynosi trzydzieści dni od daty zakupu. To znaczy, że w ciągu tych trzydziestu dni no, trzeba pokonać te dwadzieścia cztery <clears throat> lekcje, bo tyle ich jest mniej więcej, na pewno siedem modułów tematycznych, no i, no i zaliczyć te testy wiedzy po każdej lekcji. Przy czym no, to nie jest tak, że jeżeli się nie zaliczy testu wiedzy, to się wy-, wypada z tego kursu. To jest tak, że można ten test wiedzy do skutku wypełniać, ale jeżeli się go nie wypełni po danej lekcji, to nie można przejść do następnej lekcji. Także mamy tutaj takie ograniczenie, które trochę wymusza większe poświęcenie się na to, żeby jednak tę wiedzę, która jest przez ekspertów przekazywana, no, przyswoić. No i jeśli chodzi o cenę, cena wynosi trzysta pięćdziesiąt złotych brutto, natomiast korzystanie z Znaczy tak, można się, można uzyskać rabat, tak, od, od tej kwoty, ale to za pośrednictwem tych naszych partnerów wspierających, o którym, o których mówiłem. Każdy z nich zaoferował pewne, pewne rabaty i wtedy za, z wykorzystaniem tego kuponu rabatowego z danej organizacji, do której się należy, albo na przykład jeśli jest subskrybentem administratora dwadzieścia cztery info, można tę cenę obniżyć, no i wtedy już no, na zasadzie e-sklepu wykupić dostęp do, do kursu, no i w ciągu trzydziestu dni go przejść i wtedy otrzymuje się automatycznie ten certyfikat.